Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Vrc, a to jest Football Manager 2020, Magellan Challenge, Planeta Mistrzów Gujana Francuska i zespół Association Sportive Etoile Matoury. Mamy 12 maja roku 2035 i jesteśmy przed ostatnią kolejką ligową, która zadecyduje o mistrzostwie. Dlaczego? No bo przegraliśmy ostatnie spotkanie z obecnym mistrzem US Matoury 1-3 i w związku z tym sytuacja w lidze jest dla nas korzystna, bo jeżeli wygramy z Asu Grand Santi, a będziemy faworytem tego meczu, to zdobędziemy mistrzostwo. Podobnie się stanie, jeżeli swojego meczu nie wygra US Matoury, a my swój mecz co najmniej zremisujemy. Mamy jeden punkt przewagi i dzisiaj wszystko się rozstrzygnie. Nie będzie łatwo na pewno, nie będzie to mecz dla nas przyjemny, no i też tutaj będziemy musieli liczyć na sporo szczęścia, bo ostatnio gramy cienko, słabo, żeby nie powiedzieć fatalnie. Natomiast nasz rywal w walce o mistrzostwo jedzie do Ajuadu i też na pewno nie będą mieli łatwego meczu, ale umówmy się, będą faworytami meczu z miejscem, z zespołem, który jest na miejscu trzecim, czyli właśnie ASC Ajuadu. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, jak to wszystko będzie funkcjonowało. Słuchajcie, dzisiaj bez Steve'a Nicolasa, bez Gillesa Jourdy Pujola, więc no jesteśmy tutaj osłabieni, no ale miejmy nadzieję, że to nie wpłynie jakoś bardzo, bardzo mocno na ten mecz. Zatem, no, zobaczymy, słuchajcie, damy sobie Kuzena może na atak, tak, damy go na atak, ale za Jesse'ego Ruiza i zamienimy sobie tutaj miejscami tych dwóch zawodników. Dzisiaj w pierwszym składzie zagra Jean-Jacques Dumeslé, czyli młody napastnik z Haiti. Zmienimy sobie jeszcze tego Besnarda w środku pomocy, bo on mi tutaj niespecjalnie pasuje. Niechaj zagra Lambert, który już w tym sezonie zdobył dwie bramki i dwa razy notował asysty. I to jest skład, który dzisiaj o godzinie 15 ma przypieczętować zdobycie Mistrzostwa Gujany Francuskiej. Oby tak się stało. Ten odcinek będzie krótki, bo to tylko jeden mecz, ale to jest nieistotne. Istotne jest to, żeby dzisiaj tego spotkania nie zawalić, bo jeżeli ten mecz zawalimy i swój mecz wygra ekipa US Matoury, to będziemy tu musieli kiblować kolejny, kolejny sezon, a tego naprawdę, tego nie chcemy, bo to przedłuży naszego Magellana, a też nie jest powiedziane, że w kolejnym sezonie na Gujanie Francuskiej wygramy, bo przecież będzie tak samo trudno, prawda? Przecież to US Matoury, no to jest niewątpliwy faworyt, no oni faktycznie mieli bardzo słaby początek sezonu, ale później, gdy już zaczęli punktować, no to nas po prostu dogonili. No i jeszcze ten mecz ostatni, bezpośredni, który pokazał, że są po prostu zespołem od nas lepszym. Niestety. Obserwujemy oczywiście ostatnie wyniki, patrzymy, co dzieje się na Ajuadu. Faworytem, mówię, będzie zespół US Matoury, ale miejmy nadzieję, że ekipa gospodarzy odbierze im punkty. Leblanc, dobra piłka do Blancharda, Blanchard się podłączył na prawej stronie i będziemy mieli rzut rożny w 10. minucie tego spotkania. Miejmy nadzieję, że ten rzut rożny zamienimy na Bramkę. Gillet wybija piłkę Cezari, jest tutaj Petit. Petit znajdzie chyba w środku Rivière, tak jest, Rivière na 25 metrze, Fournier, Dumesle, Haitańczyk teraz się wmieszał tutaj w dribbling z dwoma zawodnikami gości, no i niestety wyszło jak wyszło. Patrzymy ostatnie wyniki, no Maturi już prowadzi, więc sprawa jest jasna, my dzisiaj swoje spotkanie też musimy po prostu wygrać. No i to jest rzecz niełatwa. Dla nas na pewno, tym bardziej, że atakują w tym momencie gracze gości, strzał, no ale niewiele nad poprzeczką. 15 minut meczu, wygląda to tak bym powiedział bardzo, bardzo średnio, no oddaliśmy co prawda 3 strzały, jeden celny, ale podobną statystykę mają gracze gości. No i czekamy, Blanchard, wycofanie do Lamberta, Lambert, czekamy na zagranie w pole karne, jest zagranie w pole karne, ale zbyt mocno, zbyt głęboko i radzi sobie spokojnie z tym bramkarz Asu Grand Santi. No zobaczmy, dobre wybicie na prawą stronę, tu się będzie na pewno jakaś akcja ofensywna zawiązywała ze strony gości. Barré teraz do przodu, do strony lewej, tu jest Leger, Leger coraz bliżej naszego pola karnego, Leger zagrywa, ale tam Albert, bardzo dobra interwencja, też podobnie jak nasz piłkarz dosłownie kilkanaście sekund temu, zbyt głęboko i zbyt mocno tę piłkę posłał w pole karne. No i teraz Bart, Gillet próbuje atakować bramkę rywala, tutaj jest Cousin, Cousin w polu karnym strzela, jest gol, Mikael Cousin, wydawało się, że ta piłka nie wpadnie, ja myślałem, że ona nie wpadnie, bo jak? Po krótkim słupku tam stał bramkarz gości, a jednak on popełnia błąd i daje sobie tę piłkę wbić pod poprzeczką przy słupku. Mamy 1-0 i w tym momencie mistrzem, aj 2-0 US Matoury, ale w tym momencie mistrzem Gujany Francuskiej jesteśmy my, bo my wygrywamy i mamy punkt przewagi nad naszymi bezpośrednimi rywalami. No oby tak to się skończyło, ale to jeszcze jest cały mecz, to jest jeszcze 70 minut tego spotkania. I tu wszystko się może pozmieniać, tu wszystko się może odwrócić. Dobra piłka do Gillet, Gillet na lewej stronie, Gillet na wysokości pola karnego, jest tam Dumesley, to trzeba było zmieścić w bramce gości. Niestety się tak nie stało, to może nas sporo kosztować. Ten mecz jest otwarty, ten mecz może się zakończyć wynikiem każdym tak naprawdę. Widzimy, teraz kolejna sytuacja dla gości, no i niestety musimy się pilnować, niestety musimy cały czas być tutaj no, pod napięciem. Wydawało mi się, że Ażuładu jednak większe tutaj problemy sprawi Matoury, że się postawią, a oni przegrywają po 20 tak naprawdę kilku minutach 2-0. No niestety, ale US Matoury naprawdę nabrało wiatr w żagle i są zespołem bardzo mocnym. Ten początek, mówię, sezonu wskazywał, że oni może nawet nie będą się mieli bić Aj, niestety, w walce o mistrzostwo nie będą uczestniczyć Ryan Deney, mamy 1-1, no i w tym momencie spadamy z pozycji lidera, jesteśmy na miejscu drugim, mamy punkt straty do obecnego mistrza, no nie może tak to się skończyć, absolutnie nie wyrażamy na to zgody. Cousin, Cousin prosto w bramkarza, no nie, no takich sytuacji stuprocentowych nie wolno nam absolutnie marnować. Jeżeli je będziemy marnować, a mieliśmy już taką jedną, a nawet może dwie, no to to mistrzostwo nam odjedzie po prostu, tak? To mistrzostwo nam odjedzie i będziemy bardzo smutni po tym meczu, a tego nie chcemy. 33 minuta spotkania. Panowie, do przodu, więcej zaangażowania. Jeszcze może w tej pierwszej połowie uda się coś wykrzesać, więcej sił. Coś tutaj zrobić. Może spowodować, że to spotkanie wygramy. Zobaczymy. Na razie w akcji ofensywnej gracze gości. To oni mają teraz piłkę, ale Gillet, doskonały pressing, odbiera. Może jakieś dośrodkowanie, może jakaś piłka. Nie, on będzie strzelał. Gillet i piłkę wybija bramkarz Asu Grand Santi i niestety musimy się obejść smakiem. Mamy Blancharda w polu karnym, dośrodkowanie wybija Leroy, jeszcze Gillet, jeszcze będziemy kontynuowali tą akcję. Piłka w pole karne, ale wybija Dibol i będzie rzut rożny. No, 47 minut za nami, jest 1-1. Na ten moment mistrzem Gujany Francuskiej jest zespół US Matoury. Popsuliśmy tą końcówkę sezonu. Mieliśmy jeszcze kilka miesięcy temu 8 punktów przewagi, no i niestety kilka meczów zremisowanych, kilka porażek, no i dzieje się to, co się dzieje. Musimy czekać w tym dramatycznym meczu na rozstrzygnięcie, musimy czekać na to, jak to będzie wyglądało w drugiej połowie. Nie wygląda to najlepiej. Na stadionie mamy, słuchajcie, ponad 1100 naszych kibiców, 1151 dokładnie, dwóch kibiców gości, oni nie są zainteresowani tak bardzo tym spotkaniem jak nasi kibice. A Żuładu prowadzi 3-2! Nie zauważyłem tego! 39, 41, 47. Niesamowite to jest po prostu, co się teraz tutaj dzieje. No to jest wynik, który daje nam mistrzostwo. Teraz Matuhi musi zdobyć dwie bramki, bo nawet przy remisie i przy naszym remisie to my jesteśmy mistrzami. Nie zauważyłem tego, nawet nie byłem nastawiony na taki rozwój sytuacji. Byłem pewien, że Matuhi ma ten mecz już pod kontrolą, a teraz my możemy wyjść na prowadzenie. Kuzeł obok słupka. Ajajajajaj, 2 punkty przewagi. Ale spokojnie, bo Matuhi jest w stanie w każdej chwili odwrócić losy tego spotkania. Co tam się na Ażuadu wydarzyło? Coś nieprawdopodobnego. Lambert teraz tyłem do bramki, jest tu Petit, wgrywa tą piłkę, strzela ją właściwie w pole karne, ale niedokładnie, no i Otto łapie. 54 minuta, Ażuadu, Matuhi 3-2. Czekamy. Ja patrzę tylko teraz na wynik tego meczu, bo on nas najbardziej interesuje, ten mecz, nawet może bardziej niż nasze Nasze tu spotkanie. 58 minuta. Robimy zmiany. Zejdzie Dumesle, wejdzie Jesse Ruiz. Zejdzie tutaj, zobaczmy sobie ten LeBlanc, który na prawej stronie gra fatalnie. Wejdzie Younes Garcia i oglądamy i patrzymy, co tam się dzieje na Ajuadu. 3-2 cały czas prowadzą gospodarze, ale my musimy na siebie uważać, bo jak my stracimy gola, a bramkę na remis strzeli Maturi, to też będziemy mieli problem niesamowity. Bar, Gilet. Gilet w narożniku pola karnego jest razem z Bart. Bart w pole karne strzela, ale radzą sobie teraz, no połowicznie tylko poprzeczka musnęła, piłka musnęła poprzeczkę bramki Grand Santia, już tutaj zapowietrzam się, tracę, słuchajcie, słowa, zapominam słów i tych fraz, no ale emocje są niesamowite. 27 minut do końca tego meczu, 27 minut też ma zespół Maturi, żeby odwrócić losy spotkania z ekipą Ajuadu, gdzie przegrywają 2-3, a wygrywali 2-0, jednak ta pierwsza połowa, jej końcówka ich po prostu zamiotła. Czekamy, czekamy na to, co się wydarzy. 20 minut do końca tego meczu. Przydałby się gol dla Etui Maturi, to byśmy wtedy byli spokojni już o to mistrzostwo. Natomiast cały czas musimy drżeć, czy tutaj goście nie przeprowadzą zaraz jakiejś kontry. Uważajmy, Lambert, Fournier, Fournier, wszystko na razie na połowie rywala. Lambert jest w miarę bezpiecznie. Gillet, Gillet w pole karne, tam jest Jesse Ruiz, ale niestety przegrywa główkę. Gelard, żebyśmy teraz nie mieli jakiejś kontry ze strony Grand Santi, bo to będzie skutkowało naprawdę, naprawdę sytuacją, której nie chcemy w tym meczu. Cohen, jest tam Cousin, doskonale odebrał piłkę. Cousin, strzel to chłopie! No nie, no strzelił, ale nie tak. 3-2 Ajuadu cały czas prowadzi. Wynik tam się nie zmienia. Niesamowite, słuchajcie, ale tętno przyspieszone. No tutaj naprawdę ciśnienie skacze. To jeszcze nie jest koniec. Lambert, będzie szansa teraz po rzucie wolnym, ale Oti i szybko wyrzuca tą piłkę. Zobaczcie, jak on to mądrze teraz zrobił. Mamy 3 na 1. Już wracają nasi obrońcy, ale też nadciągają posiłki. Jest Cohen. Cohen na wysokości naszego pola karnego. Cohen, narożnik. Jest tutaj Leger, ale udaje nam się na chwileczkę tą akcję gdzieś tam odsunąć od naszego pola karnego. No i piłka na Cousina. Strzel to wreszcie, już miałeś dzisiaj tyle sytuacji. Kolejna niewykorzystana. Niestety, mógł to zamknąć już. Mógł zamknąć sprawę mistrzostwa Cousin. 3-2 przegrywa Maturi. Cały czas tutaj emocje. To się jeszcze nie kończy. Petit, zagranie do Ruiza, ten przedłuża, jest Cousin na 20 metrze, strzela, ale tam się położył Eric Leroy pod tą piłkę. Jeszcze Gillet, ale niestety Ruiz, gol! Gol, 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 gol. Jesse Ruiz, 14 trafienie w sezonie. Chyba będziemy mieli mistrzostwo, bo cały czas swoje... A nie, tu jest remis. Tu jest remis, więc cały czas trzeba uważać, bo jak tu padnie bramka dla Grand Santi, jak strzeli bramkę zwycięską US Maturi, to dalej mamy problem. 89 minuta meczu. Vogt jest przed naszym polem karnym, strzela, ale Albert przenosi piłkę nad poprzeczką. Co się tutaj dzieje w końcówce tego sezonu na Gujanie Francuskiej?
Czy w Gujanie Francuskiej, nieważne. Garcia wybija, jeszcze Legrand, jeszcze będą swoją szansę mieli teraz strzał, ale mija bramkę. Uf, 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 uf. 2-1 prowadzi Etuli Maturi, 3-3, a Joadou remisuje z US Maturi i to będzie koniec. Chyba to będzie koniec tego całego, jeszcze rzut wolny, kilka sekund upłynie i wygramy ten mecz. A jak wygramy ten mecz, to jest koniec, to jest koniec. Etuli Maturi mistrzem Gujany Francuskiej, a trener Piwarski zdobywa swoje chyba 16. mistrzostwo. Zaraz zobaczymy dokładnie. No pochwalimy zespół. No to jest coś pięknego. Co się tutaj stało? No i tym samym ja żegnam się z ekipą Etuli Maturi. Ja żegnam się z Gujaną Francuską, zdobywając swoje kolejne mistrzostwo. 116 tysięcy euro dla naszego zespołu na pewno się w tym momencie przyda, a już patrzymy na historię. Na historię kariery trenera Piwarskiego. To jest kolejny kraj z mistrzostwem. Gujana Francuska. No piękna sprawa, słuchajcie. Piękna sprawa. To jest 15 zwycięstw ligowych, to jest chyba 16, ono musi wskoczyć. Z tego co pamiętam, już mi się nawet nie chce liczyć, nieistotne. To sobie wszystko będziemy oczywiście podsumowywać, ale pięknie, ale pięknie. Polakena United, mamy Etuli Maturi. No i możemy myśleć o kolejnym klubie, o kolejnym kraju i w następnym odcinku wszystkiego się dowiemy. Ja sam nie wiem absolutnie, gdzie znajdę swój kolejny kącik, gdzie znajdę swoją kolejną pracę. Miejmy nadzieję, że będzie to jakiś ciekawy znowu egzotyczny kraj. To znaczy na pewno to będzie ciekawy, egzotyczny kraj, no bo to będzie z któryś z tych krajów, które tutaj widzicie teraz, tak? Może te Wyspy Cooka. Warto by było wreszcie zakończyć. Tu akurat się skończył sezon, więc będę szukał. Może jakiś zespół będzie zainteresowany moimi tutaj, słuchajcie, moimi tutaj usługami. Oby tak było. Oby tak było. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć. Jesteśmy mistrzem Gujany Francuskiej.